Dla nas, weteranów Armii Krajowej.
Znak Polski Walczącej jest niemal świętością.
Nasze koleżanki i koledzy malowali go na murach.
Nieraz kosztem życia.
Protestujemy
przeciwko próbom zawłaszczenia tego symbolu nadziei.
Przez środowiska nie mające nic wspólnego
z tradycją Polski Walczącej.
Boli nas łączenie kotwicy z falangą albo krzyżem celtyckim.
Komuniści już kiedyś próbowali ukraść nasze znaki i symbole.
To się nie może powtórzyć.
Apelujemy o szacunek
dla naszej przeszłości.
Wygraj dom od Kasztelana. Zaglądaj pod kapsle i zawleczki z Kasztelana niepasteryzowanego. Czeka na ciebie jeden z trzech domów z działką. Codziennie akcesoria grillowe do wygrania. Grilluj u siebie z Kasztelanem.
Szósta trzydzieści. Pobudka. Szósta pięćdziesiąt siedem. Śniadanie. Siódma dwadzieścia dwa. Prysznic. Ósma dwadzieścia dwa. Garderoba. Ósma czterdzieści jeden. Droga do pracy. Nowy Peugeot Rifter za pięćset osiemdziesiąt osiem złotych netto miesięcznie.
Na wspólne poszukiwanie prawdy zapraszają dziennikarze Onetu.
Wyjątkowy smak płynący prosto z natury, pasji i troski o jakość. Kawa Woseba Bioorganic. Stuprocentowa arabika z plantacji ekologicznych. Woseba. Wolimy być wyjątkowi. Wyjątkowi jak ty.
Pierwsza łyżeczka. Tak mała, a tak ważna dla prawidłowego rozwoju. Kaszki Nestle zawierają bakterie Bifidus B L oraz żelazo dla rozwoju funkcji poznawczych, a także witaminę C, która wspomaga jego wchłanianie. To pożywny posiłek, aby dziecko aktywnie poznawało świat i uczyło się go z każdą łyżeczką.
Kaszki Nestle wzbogacone w żelazo. Żelazne wsparcie Twojego dziecka. Dowiedz się więcej na Nestle Zdrowy Start w Przyszłość.
Czy brałeś kiedyś kredyt słuchając ulubionej muzyki? Tak właśnie jest w Lendo Polska. Składasz jeden wniosek, dostajesz wiele ofert kredytowych. Twój bezpośrednik kredytowy. lendopolska kropka p l.
To nonsens, że limit danych tak szybko się wyczerpuje. Kup starter T-Mobile i swobodnie korzystaj z serwisów wideo. Netflix, YouTube, Player i wielu innych. Bez obawy, że stracisz gigabajty. W T-Mobile na kartę wideo bez limitu danych.
Z maszynką Gillette Venus to ty masz kontrolę nad swoją skórą, więc twórz własne zasady. Bo nikt nie będzie ci mówił, dlaczego masz się golić albo jak eksponować skórę.
Play na kartę YouTube na lato za darmo. Odkryj to w Play.
Wybierz jak Sarsa Play na kartę i korzystaj z YouTube'a bez zużywania gigabajtów do końca września. Play, największa sieć komórkowa w Polsce.
Play.
Witajcie! Małe te fujorki mocie. Piwowara żeście nam ukradli, a on nam uwarzył nowe piwo.
Lepsze! Lepsze, bo nowe, cynowe, bo lepsze.
Jak ono chłopom smakowało!
Prędzej nago przed hrabią stanę niż go oddam.
Nowy lepszy harnaś. Nareszcie.
Stoperan działa jak ja, szybko, ale łagodnie.
Stoperan szybko leczy wakacyjną biegunkę, zarówno pierwsze, jak i nasilone objawy. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Odwodnienie sprawia, że jesteś cieniem samego siebie. Dlatego weź elektrolity, które cię nawodnią i zasilą i wróć do siebie na sto procent.
Zacznę się ruszać, jak Robert będzie boksować.
No to jedziemy. Najważniejsze, żeby próbować. Zacznij od pięciu tysięcy kroków dziennie.
pięć tysięcy kroków każdego dnia. Kampania Rexony zachęcająca do ruchu.